Człowiek wraca sobie z pracy i dostaje na dzień dobry coś takiego. Sąsiadka mnie przyniosła, obiecała, że jeden będzie dla mnie. Sąsiadka pochodzi z Hiszpanii, a to jest e, Melon de Malabar, a konkretnie e, dynia siamska, Siame, Siamese Pumpkin, a po polsku dynia figowa. O, może tak. Ona była popularna już od jakichś pięciu tysięcy, może nawet siedmiu tysięcy lat. W Europie jest mniej popularna ze względu na swoje wymagania klimatyczne. Ona potrzebuje dużo słońca, a że klimat się zmienia, to i w Wielkiej Brytanii jest dużo słońca, to i sąsiadka na ogródku też wyhodowała takie. Ma piękne wybarwienie, w środku jest biała. W środku jest biała, biały miąższ ma, nie będę teraz przekrajał, bo nie mam jak, ale w środku ma biały miąższ. Dynię generalnie się często gotuje z cynamonem i z innymi rzeczami. Robi się z nich słodycze, po prostu w Meksyku i wielu innych krajach robi się słodycze. Stamtąd pochodzi, z Meksyku. Liście i kwiaty tej rośliny są jadalne na surowo, także kiełki z nasion i, i z miąższu robi się słodycze i cukierki, a także alkohol popularny w, w, w wielu krajach. Pra, pra, popularne mosquito i inne z dodatkiem agawy. I właśnie z tej dyni figowej się robi takie rzeczy. Także piękny dzisiaj dzień. Ja sobie wysieję nasionka na przyszły rok, bo jak już, już będę miał z tej dyni i będę się cieszył takim czymś. <laughs> Miłego wieczoru, bo dla mnie jest miłe dzisiaj. <laughs> Pa, pa.